Witam Państwa bardzo serdecznie. Mamy czerwiec i dzisiaj króciutko o pracach w ogrodzie, które należy wykonać właśnie w tym miesiącu. Słuchajcie, zaczniemy sobie od rozsypywania mączki bazaltowej wokół warzyw na ślimaki. Myślę, że to jest taki zabieg, który właśnie teraz w połowie czerwca jak najbardziej należy, należy wykonać. O mączce bazaltowej będę jeszcze opowiadać w osobnym odcinku, więc dzisiaj tylko tak, tak króciutko wspominam o tym, że czerwiec to jest właśnie e, odpowiedni moment na to. Czerwiec to również miesiąc dosadzania roślin ozdobnych, takich jak na przykład, jak na przykład róże, tak? Ale nie tylko. W czerwcu odchwaszczamy i podlewamy nasze grządki, usuwamy wilki z, z pomidorów, o tym też będzie osobny odcinek. Dosadzamy warzywa na późniejszy zbiór, jak jesteśmy już przy kwestii, kwestii naszych warzywniaków. Czerwiec to też miesiąc letniego cięcia i formowania roślin, na przykład, na przykład żywopłotów, w szczególności liściastych, takich jak grab czy buk, które nie były przycinane wiosną z uwagi, z uwagi na efekt, efekt płaczu. Jeżeli chodzi o dalsze prace czerwcowe, no to na pewno jest to miesiąc zbioru, słuchajcie, truskawek. Zbieramy truskawki i pamiętamy o ich ściółkowaniu, aby, aby owoce truskawek nie dotykały, nie dotykały podłoża, nie dotykały, słuchajcie, ziemi. Dalej, ogławianie rododendronów. O właśnie, jesteśmy przy rododendronach. O ogławianiu rododendronów i nie tylko rododendronów, jak również też róż, innych roślin ozdobnych, również w ciągu najbliższych dni, o, samolot leci, przepraszam, również w ciągu najbliższych dni pojawi się osobny odcinek. Czerwiec to również miesiąc nawożenia trawników, tak? Tutaj mamy trawnik, który zakładałem w tym roku. Jeszcze jest po, jeszcze jest w trakcie zakładania, jak widzicie, są robione dosiewki, ale już wygląda nie najgorzej. Czerwiec jest to miesiąc właśnie, którym nawozimy nasze trawniki, na przykład mówię o wapnowaniu naszych trawników. Dalej, okrywamy klejem entomologicznym krzewy owocowe, takie jak jeżyny czy, czy porzeczki. Pamiętamy o opryskach, opryskach grzybobójczych. Również miesiąc czerwiec jak najbardziej im służy, znaczy jak najbardziej służy do tego. I przy miesiącu czerwcu jeszcze raz wspomnę, istotnym jest, abyśmy pamiętali o podlewaniu naszych ogrodów, bo to jest, to jest kluczowe dla tego miesiąca. Słuchajcie, dzisiaj w dużym skrócie jestem trochę nie w kondycji, bo jestem przeziębiony, za co przepraszam, ale mam nadzieję, że w takiej, takiej małej, małym skrócie merytorycznym przedstawiłem Wam najważniejsze prace na miesiąc czerwiec. Słuchajcie, ja idę się kurować, leczyć i mówię do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnym, w kolejnym odcinku.